Siema widzowie, z tej strony Nowak. Niestety suby mi spadły, mam dwieście. Nie róbcie mi tego, widzowie! Wiem, że nie ma odcinku z... E, ten... Z... Z B M G, ale będzie. E, to jest odcinek z Robloxa, Hide and Seek. Jeżeli chcecie ze mną grać, to zapraszam. Chętnie przyjmę zaproszenie, jakby do znajomych. Tylko nie dwieście osób, bo może mi wywalić. Dobra. Jezus, ja zapomniałem, ja tak dawno nie grałem na, w Robloxa, widzowie. O, o, o.
Bye. Bye.
Co jest? O, to jest tutaj wyjście, co jest? Dobra, szybko, szybko, szybko. Kasa, kasa. Dobra, nie zbieramy kasy, nie zbieramy, jest. O, tutaj jest. Ale my jesteśmy mega mini. Wiem gdzie. Widzowie? Szybko, szybko, szybko. Wiem gdzie. Tutaj. To nas nie znajdzie. Coś może znaleźć. Tu jest! Szybciej! Szybciej! Nie chcemy. Kurde, on zaraz ten, ten, ten. Zaraz on szuka. Z pięć sekund. Nie! Szybko, szybko. Nie! On nas złapie! Nie! Widzowie, nie! On tu jest chyba. No co jest? Dobra, nie wiem. Co, co jest?
Bye.
No way, no way, tak! Shit, shit, shit. Nie. Czy on tu... Tak! Jestem na stole, jestem na stole. Super. Czy on tu jest? Nie. Błagam, nie. Jeżeli on tu będzie, to szybko. Dobra, nie ma go. Nie ma, nie ma. My to zostaniemy. Wystarczy doczekać do końca czasu. Cały challenge. Ja to będę czekał, ja to będę tak spamił, widzowie.
Dobra. Nie wiem, dobra, idziemy widzowie gdzieś. X D, mówię, że spamiamy a teraz. Ty, do miski! Ej, do miski widzę. E? Ej, co? Ja nie wiedziałam, że tutaj jest takie coś i mam takie dobra. Idziemy do miski. I co mam? Co mam takie? Co? Gdzie my jesteśmy? What the...
Bye.
Jak coś widzowie, tak wygląda mój skin.
Bye.
Jak oni to robią? Czym? Widzowie, piszcie! Czy tym? Nie. To.
Bye.
Co?
Bye.
Lewym, prawym.
Bye.
Jak? Widzowie, wpiszcie w komentarzu. Dobra, została minuta.
Bye.
O Jezus! On tu jest!
Bye.
Dobrze, że poszliśmy. Jak... Okay. Może... Ej, co ja zrobiłem? Eee, tu nie można pisać. Chyba. On tu idzie! O nie, nie idzie tu.
Bye.
Wchodzę na chłopa. X D. Shit, moje palce. Na skórek mi zleciał. Przez to, że to jest około trzydziestu ośmiu stopni X D. Nawet czterdzieści stopni dzisiaj było, widzowie. Pewnie nie u was, ale u mnie tak. Dobra. trzydzieści sekund. Na luzie, nie no. Gdyby, nie no, my mamy wygraną. Emotional damage. Nie no, jestem hardcorem. On nas nie złapie. X D, on co poszedł na górę, to ja sobie tutaj zejdę. Nie, on tu jest! Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Shit, shit, shit. Dobra. Nie, nie. Jest. Jest! Shish! Ona tylko pięć złapała. My widzowie zrobimy trzy rundy lub dwie. Zależy ile to będzie trwać.
Wiem, gdzie, gdzie pójdę, widzowie. Kurde, chciałem strzałkami, jeżeli ja bym był... Ale to nie jest jak w killerze, że ty nie będziesz. Nie, tutaj jest dosyć spora szansa, że będziesz. Nie no, ale ja nie będę chyba. Nie gadajcie, że to znowu ona. Dobra. Ale BeamNG naprawdę będzie, widzowie. Będzie. Ja wam to obiecuję. Że będzie. Będzie. Jeżeli... Co? Aha, ten, ten pokazuje... O, ile przeżyję. Naprawdę ludzie... A... Nie rozumiem ludzi. Nie wiem jak się... Na pewno, raczej nie będę ja na pewno, no. Raczej ja nie będę. Ale mnie pominie. Mówiłem, że to jest randomowo. To jest z Ukrainy lub z Rosji. Piszcie, e, czy wiecie po jakiemu to tutaj, tu. Szybko, szybko, szybko. Ja idę na górę, ja idę na bilarda. Czy tak? Nie no, ja tutaj wejdę. Na bilarda. Nie no, ale my jesteśmy... Już ktoś odpadł? Nie. Ile coinów? Ja nie zbieram coinów. Tam co... Dobra. Chłop idzie po coina. Dobra. Czekaj. Nie, bo my... Nie, drabina jest najlepszym wyjściem. O Jezus, klawiaturę se przesunąłem. O, Jezus. Shit, widzowie. Mam mindfucka, co tu się odwaliło. Nie spadaj. Nie spadaj. Ja myślałem, że moja postać już spada. O, o. Dobra, on jest przy latarce. Patrzcie, gdy on tu wchodzi, to my zeskakujemy. Nie? Albo pójdziemy tutaj i stąd zeskakujemy. Nie, my będziemy tu. X D? Ej, nie tu. Ja pierniczę, nie!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jezus. Dobra, wchodzę na górę. Szybko, szybko. Ja spadłem na deskę. Czy on ze mną idzie? Nie. Już dwóch złapał. Uff. Nie! Życie jest złe. Co? Czasami. Szybko, szybko. Nie no, ja jestem the goatem w spadaniu. Dobra, idziemy, idziemy. O! O! Skok! Uff! Gdzie on jest? Ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Nie idę tam, bo ja go nie widzę. Ja go serio nie widzę. Dobra. X D. Dobra. Widzowie, sobie pójdziemy gdzieś. Widzowie, niedługo będzie za... Naprawdę około za tydzień będzie film z survivalu w nocy. <laughs> On tam jest! X D! One, two, friend. Let it chicken, one anything you wanna say. Można wyskoczyć z boksu. Bo boks chyba odbija, nie wiem. Ale najlepiej się tutaj skampić. Ja pierniczę, nie, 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 nie. On tu będzie gdzieś. Bo go widziałem. Jeżeli przegramy pięćdziesiąt sekund, nie, to nie znaczy, że jest koniec rundy. Naprawdę nie. Jeden dolar, O M G, Diglet. On tam jest, X D. Ale on mnie zacznie gonić. Nie, a jednak nie. Jak się chłop skrył, jakie trzysta I Q. Ja pierniczę, nie, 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 nie. On tu zeskoczył. Nie możemy tego przegrać. Nie, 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 nie. Nie możemy tego przegrać. Nie, on mnie widział.
Spokój się!
Um, dobra. Widzę, przegraliśmy, więc to na tyle na dzisiejszy odcinek. Także cześć!